Siema widzowie, dzisiaj gramy w B S K i dziś otworzymy sobie sześć star dropów za wygrane gierki. Także oczywiście zostawcie łapkę w górę, subika z dzwonkiem. I przejdźmy już do o, no tutaj do wybierania jakiegoś zadymiarza. Brrr, na co będziemy grać? Może na solo na początku. Nie to. Na solo. Mm, solo. Hmm. Mm, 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 mm. Hmm. Dobra, możemy tym broczkiem zagrać. Nie mamy żadnego skinka. Ale do broczka są ładne skiny, więc przydałby się jakiś na pewno. Już widzowie, dziś jest szesnastego czerwca, już, no, już dwudziestego pierwszego koniec roku szkolnego. Aż zrymowałem. dwudziestego pierwszego koniec roku szkolnego. No ja się cieszę bardzo, bardzo. Oho, Nita Afk. Dobra, dzięki. No i oczywiście napiszcie w komentarzu, czy cieszycie się, że za chwilę dosłownie będą wakacje. Wiem, że każdy pewnie napisze, że no, oczywiście, że fajnie, super, mega. No. No chyba, że na kanale mamy jakiegoś kujona, no to nie wnikam. Oj, oj, oj. O nie. Baz, baz, baz. Żeby on nie miał ulta tylko. Ja nie mam gadżetu. No, dwóch na jednego, no D. Klasacja. A może dostanę te dwa dropki. czterdziesta passa, no to raczej dostanę. Tak jest, dobra. Pyk, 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 pyk. Oj, bardzo rzadki. pięćdziesiąt punktów mocy, pyk, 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 pyk. Bardzo rzadki. pięćdziesiąt punktów mocy. Ja cię kręcę, no. Ja może bym w sumie też sobie jakieś misje. Dobra. Pięć palcy. No co jest? Aż się Stu ze mnie śmieje, no. Mm. Misje. Ej, nieźle, że dziesięć gemów można dostać. Hmm. O, albo wiem, misję. Kto ma najwięcej misji bazy. Może sobie go ulepszmy, zagrajmy. Przy okazji. Tak sobie sprawdźmy.
Dobra, tak sobie teraz. No oby był, nie wiem. Obyśmy mieli w teamie jakiegoś Colta czy coś. No dobra, no Szelka spoko. No bo gramy ogólnie na jakieś boty, więc no. Raczej łatwo będzie. eight bit. Dead. Dobrze, dobrze, Szelka, pomagaj, pomagaj. Pomagaj, pomagaj. Nita! Moja, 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 moja musi być. Let's go. O nie, tutaj bo. Oj, mamy przypał. Dobra, trochę uciekłem. Dobra, cztery teamy jeszcze zostały. O, łapki w górę trzeba pokazywać. Ja będę pokazywać, a wy będziecie klikać. No, pięć legendarnych stardropów będzie dwudziestego czerwca. O, El Primo, ty... Ty słabiaku. Nie no, a on głupi był akurat. Nie no, widział nas. No ale w sumie mądry z naszej strony, no bo... No bo mamy kolejnego cuba. No. Znowu Szelka zginęła. Coś niesamowitego. Ej, to jest nasz... Mam, mamy środek, mam środek. Tak mamy dużo cubów. Więc wlatujemy tam. Oj, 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 El Primo bez szans. El Primo, nie uciekaj i tak to przegrasz. Albo nie, poczekaj, poczekaj, ja chcę jeszcze łapkę w górę. Aha. Dobra, ja go prawie mam na hita. Dobra, dobij go. No. Nie, no dobij go. Dobra, ja go dobiję i łapka w górę. Dobra, widzowie, udało się to dobrze ugrać tutaj. No i passa się trzyma. Na szczęście. Na szczęście się trzyma. Później może już odbierzemy te nagrody, nie? Z karnetu. No tak ładnie tam wyglądają. Więc lecimy dalej. Możecie też napisać, czy gracie w B S A, czy w coś innego. Czy podobają wam się takie materiały. Ja jeszcze dla was mam przygotowane takie niespodzianki. Na pewno będzie paru gości na moim kanale. To, to będzie ta niespodzianka. Oczywiście twarzy na razie niestety nie mogę pokazywać.
A bardzo bym chciał. Chciałbym się z wami zapoznać. Ekran w twarz. Twarz w ekran. <laughs> Dobra, łapka w górę. Aha, ja w ogóle mamy dwóch na blisko. No i ta Penny będzie mnie wkurzać tym głupim aromatnikiem. <laughs> Mm, dobra. Sprawdzamy. No w sumie mm, to kółko też sprawdzę tutaj. Oj, co tu jest za bitka? Ło, Mortis. O! Oj. Dobra, iś, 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 iś. No i wielkie starcie. Bierz go! Brawo! Dobrze, Edgar. No dobre nawet. No nadal trzymamy tą passę. Ja się tak bardzo cieszę, bo bardzo długo ją nawalam. Bardzo długo. Wiem, to jest mega słabe konto, ale no, ja nie gram na nim za dużo. <laughs> Kartę bitewną mam słabą trochę, więc chciałem sobie ją troszkę tak ulepszyć. Ulepszyć. Nie wiem, jakąś latarnię mogę tu dodać. Nie, sorry, chciałem po prostu, nie wiem, zielony, nie. Może żółty? Nie. Może taki? Dobra. Może być w sumie. Mm, o, jeszcze jedna gierka i kolejne dwa stardropy. Ciekawe, no oby było, nie wiem, jakiś mityk chociaż, bo mityk to i tak już z tego coś ciekawego może polecić. Epic to tam jeszcze taki słabiutko. Ale legendarny, no to już klasa światowa, widzowie. Dobra, jesteśmy spoko. Spoko. Spoko, ziom. Bite. Dobrze. No i widzisz, mam dużo cubów już trzy. To zaraz zginę pewnie. Nie, czemu? Czemu ja mam takiego słabego aima tym ultem Buzza, to nie wiem. Nie pytajcie, dobra? Dawno Buzzem nie grałem jakoś. Już chyba zauważycie. No, brawo, brawo. Draco się może pokonać.
Salty? Take a shower. That's a warning!
Leży. Jezus, ja bym prawie zginął.
Dobra, ja się muszę uleczyć. Mamy dwieście sześćdziesiąt. By było źle, jakbyśmy na nich poszli. O, chłopy. Nie no, on musi leżeć, ten bot. Brawo. Dobra, leżysz. Let's go. Dobra, widzowie. Dobrze się bawię bardzo. Wow. Ale fajnie. No nie, nie, nie. Klątwa bardzo rzadkich dropów i rzadkich w ogóle. Takich słabiackich. Teraz to chyba możemy ten karnecik tak. Albo nie, na sam koniec, na sam koniec go otworzymy. To też będzie mega ciekawe, bo to jest takie satysfakcjonujące, jak te punkty wszystkie tam wpadają, jak ich jest tak dużo. Okej, okay, Bibi mamy. Też będzie dobra do rozwalania. Chodź tu! Oj, ktoś też ma Bibi w teamie. Oj, oj, oj. No i... Jezus! Oh my god! Ale fart to był. Ja poczekam na tą Bibi. To nawet jest taka trochę jakby przynęta, ale poczekam na Bibi. Chcę, żeby nasz team po prostu był wzmocniony. No, na mózg trzeba grać zawsze, a nie na samolubstwo. Teraz możemy mieć drugie miejsce. Akurat, bo oni to chyba... A. Przeszła koło mnie, Boże. Uff. Bum, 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 bum. Wjeżdżaj, wjeżdżaj! O. No i to się nazywa gra. Dobra. Dobra gra to była. Kurde, jeszcze takie dużo bym musiał zagrać. No, cztery winy musimy jeszcze. <clears throat> O, zaraz to jeszcze wbijemy. O. Dziś będzie trochę, myślę, że do odbierania. No, wiecie, no tak fajnie to jest odbierać, nie? Wiadomo. Z kim jestem? A, z Chesterem, fajnie. <coughs> Przepraszam za mój głos, taki trochę średni. Ale jest. Ważne, że go nie straciłem.
Mm, dobra. He. Tutaj Emz. Kurde, my nie mamy cubów. Nie, jeszcze żadnej skrzynki nie widziałem w tej grze. No gościu, weź ją bij. Ja próbuję, no nie udaje mi się. Udaje mi się, dobra. Mamy cuba pierwszego. I tu widzimy kolejne, wow. Let's go. Dobra, mamy już trzy. Jezu. I wielkie starcie. Nara. Łatwo. Wow. Ależ tego wpadło. O. Ja muszę to widzieć. Ja cię sunę. Jeszcze tu mamy w alei coś do odebrania. No, to będzie fajnie. Fajne. Do odbierania. Jestem z El Primoskiem. No teraz to nie będą jacyś mega dobrzy gracze, bo ja mam słabe jakieś konto. No i no, nie mam dużo pucharków na tym bazie. Oj, osiem bit. Oj, no i mam przypał, no. O! O Boże. Chryste Panie. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Mega fart. Bo ja bazem to nie wiem, jakoś nie, nie umiem grać za dobrze. Dobra, dobra, cube. Musimy się wzmocnić. El Primo, dawaj go. Bi. Jesz go. No nie, no. Oh my god. Nie, no nie miałem szans tutaj. Dobra, ej, pierwszy raz. Nie gadaj, pasce straciłem. Uff, Boże, to zero mnie tak uratowało. Mniej niż zero, naprawdę. Ło. Właśnie, mam w ogóle pięćdziesiąt cztery gemy.
Mogę jakiegoś skinka kupić? No, nie, nie mogę. Niestety nie mogę. W sensie mogę z rzadkiego, ale nie, rzadkie to wiecie, no, bardzo rzadkiego bym już chciał. Niedaleko. Jeszcze sześć gemów mi brakuje i mogę sobie z błyskotkami doładować. Co tam jest, ziom? Czy tam? <clears throat> Oh my. Gorzej, bo ta Emz mnie tak wkurza. Co od dwóch stron oni to robią na mózg. No nie, bo ten ból do mnie nie podchodzi, to nie robię tego w ogóle na mózg. No gdzie uciekasz? Let's go, Inio. No brawo. Dobrze. Oj. Kolejny. Kolejny ziom. No nie, ziom. Patrzcie, ja ultas tak sobie nabiję. Dzięki. Dzięki. No nie, <laughs> jeszcze szelki tu brakowało z ultem. Let's go. Dobra, dobra i tak mamy.
Daring diving dino defeats delinquent.
No nie. Nie, no mówiłem, że będzie Co? Jezus Maria. Uff. To było mega uff. Mega uff. Dobra, let's go. Jeszcze jeden win. No ten win, jak to wygramy, no to już mamy te dwa stare dropy i jakąś misję jeszcze mamy. Dobra. Dobra, kuk, skrzyneczka. Dobra, osiem bit z Frankiem. Ha, jestem z Draco. No ależ oni się tam nawalają. No nie, Edgar ma dziesięć kilo. No nie, Draco! No co ty mi robisz, Draco? Ej, nie gadaj, że ja pas skręcę. Nie, trzeci byliśmy. Uff. Jakiego ja mam farta, wy to widzicie. Dobra. Lecimy. Hm.
Wyglądają ci ludzie na, na botów nawet. Dobra, ja już idę <laughs> stąd. Trzy cuby. Mamy. Ej, ale ten osiem bit to już dużo bije. Ajajaj. Znowu tak poczekam z tym cubem. Pomodlimy się nad nim. Wygrajmy tą grę. Oj, sorry, byczku, bo oni już nas atakowali. Nawalaj! Co jest? Uff, let's go. Dobra. Wykonana misja. Ej, widzicie, widzowie, zadziałało, mówiłem. Dobra. Jest ten mityczek. Dobra, idziemy do mojego psa, żeby mi otworzył. Rysiu, otwieraj star dropa na odcinku mitycznego. Dawaj. Ej! Co jest? Rysiek, ty jesteś niemożliwy. Ja jak grałem z moim kolegą, też w Brawla, miałem legendarnego, dropnął mi księżycowego kiełka. Teraz mityk Charlie. Rysiek, święty jesteś. Epic teraz. Dobra, chodź tu jeszcze raz. <laughs> Co jest? Nie, Rysiek. Nie wierzę w ciebie. Nie wierzę. Nie wierzę. Nie. Boże święty Rysiek. Jaki ty jesteś fajny. Ja myślę, że no jeszcze zagrajmy tą ostatnią gierkę na, na to i zmienimy wreszcie zadymiarza. Hm. To możemy zagrać tą Charlie, nie? Ulepszymy sobie czwartą moc. Nie no, ale musicie za to zostawić łapkę w górę i subika dla Rysia. Za to, że on ma taką moc do tych star dropów. Oj, Rysiek, ty to naprawdę nie wiem, jak ty to robisz. Ale dziękuję ci. No nieźle. Serio.
No strzel to. Brawo. Daniel dwadzieścia cztery K.
You can't resist my charm.
Teraz są boty, więc oni na środek wszyscy wyjdą. Wiadomo. Kokon. No. Dawać, dawaj, dawaj, dawaj. Ajajaj. Dobra.
You can't resist my charm.
Lecimy po piłkę. O nie, we dwójkę to są. Kokon. Jednego skokonuje. Nie, nie gadaj. Jest! Jest! Udało się. Dobra.
Distract and disarm.
To miało wygrać na coś innego. Ja miałem bazę wygrać. Ja cię widzowie! Dobra, zagrajmy w ogóle. No, musiałem przetestować przecież. To bólem zagrajmy. Na drugiej mocy. I mam mało pucharków, więc no wiecie. Też to szybko raczej pójdzie ta runda, nie? Mam nadzieję. I nagle tu jakieś, kurde, wszyscy team to nie wiem, zety, kurde, team. To normalnie to ja bym się zsikał tutaj. Bum, bum, bum. No! Bum! No. Dobra. No podaj! No nie, no. Sorry. Dobra. O nie, Amber bije. Nie! Nie tak to miało wyglądać. Chciałem im trochę tej ściany po prostu zniszczyć. Żebyśmy mieli łatwiejszy dostęp do bramki. Gol, brawo Diego. Brawo Diego, lecimy jeszcze dalej. Nie poddaję. O, dobrze, dobrze było, dobrze było. No i gol. Bum. Dobra. Udało się. Dobra widzowie, i teraz pewnie wszyscy na to czekali. Pięć punktów nam jeszcze zostało, ale spokojnie. <laughs> Kurczę.
Dobra, najpierw, ale dwieście kredytów. Ej, no nie wiedziałem. Dobra. Dobra, teraz tutaj karnecik z pierwsze sto kredytów. Star dropik. Rzadki, no oczywiście to jest moje szczęście. tysiąc monet. Star dropik, mityk. Rysiek, otwieraj znowu. No sorry, Bysiul, ale musisz. Ej, gadżet, to też jest dobrze, bo już wolę... No ej, nie no, Rysiek, ty masz dziś mega szczęście. Hmm. No a ja oczywiście, rzadkie, nie? Gemy. Epic. sto punktów mocy. Tego trzynastego star dropa to Rysiek sam otworzy. tysiąc punktów mocy. Aj, rzadki. sto kredytów. tysiąc monet. No i ten star drop. Ryniu. I wiem, no może dziś już wyczerpałeś tą swoją moc, ale spróbujemy, nie? Wyczerpała się trochę, nie? Dobra, Rysiek, i tak jest git. Dałeś mi dziś mega dużo. Dałeś mi bardzo dużo. Ech. Także dziękuję ślicznie za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Więc trzymajcie się. Nara.